Siemanko, tu Woju i witam Was na kanale wojuuguitar. Jest to kanał świeżo utworzony i na nim będę pokazywał Wam, jak coś grać na gitarze albo jak coś ja gram na gitarze. Jest to takie odróżnienie, bo na moim kanale Woju96 nagrywam gry na PC, więc no tutaj chcę nagrać, jak gram na gitarze, bo to jest też moje hobby, tak samo jak komputer. No więc dzisiaj mam dla Was Piraci z Karaibów. Pokażę Wam, jak to grać. Najpierw ja to zagram. No i to tak ten, jeszcze na początku możemy tak coś dodać. Jedziemy potem. No, więc w zwolnionym tempie to jest najpierw tutaj na piątym progu piątej struny, tutaj gramy w tym tempie. I potem przechodzimy do czwartej struny siódmego progu. Najpierw ten kawałek Wam pokażę. Czyli to już mamy ze sobą. Piąty próg, piąta struna. Siódmy próg, czwarta struna. Piąty próg, trzecia struna. Czyli i potem siódmy próg, trzecia struna. Więc mamy już ten kawałek. I teraz druga struna, piąty próg. Chwila. Potem próg dalej, czyli szósty próg, druga struna. Dwa razy uderzamy i potem jest ósmy próg, druga struna. Czyli będzie. Czyli powracamy z tego, powracamy znowu do drugiej struny piątego progu. I znowu potem powracamy, jest siódmy próg, trzecia struna i piąty próg, trzecia struna. Więc zagram wam to teraz.
Tyle już umiemy. To jest pierwsza część i te Piraci z Karaibów się składają z trzech, więc kolejna część to jest chwila. Druga część będzie i to będzie już trzecia. No więc druga część. Znowu zaczynamy tak samo. Siódmy próg, czwarta struna. Piąty próg, trzecia struna. Znowu dwa razy uderzamy na siódmy progu trzeciej struny. Znowu wprowadzamy do drugiej struny piątego progu. I mamy... Znowu robimy to samo, co w pierwszej części, więc przechodzimy jeden próg dalej na drugiej stronie i jeszcze jeden próg dalej, czyli do ósmego. I potem jest taki inny, czyli na pierwszej strunie szóstego progu dwa razy uderzamy, potem piąty próg, pierwsza strona, tak, i tutaj jest potem przechodzimy na ósmy próg drugiej strony. Znowu uderzamy, tego nie puszczamy, tego palca pierwszego. Aha, teraz nie wiem, muszę zatrudnić. Aha, czyli jest i znowu siódmy próg, trzecia struna. I mamy już dwie części, to znaczy i trzeci fragment, trzecia, no ta taka, no, część. Czyli zaczynamy tym razem nie od tego dźwięku, tylko tutaj, czyli na trzeciej strunie siódmy próg. Przechodzimy do drugiej struny piątego progu. Znowu dwa razy. Znowu jeden próg dalej, czyli szósty próg drugiej strony.
Znowu to samo, czyli jest tak. Progi, czwarta struna, trzecia struna, siódmy próg, druga struna, piąty, <laughs> druga struna, szósty próg, ósmy próg, druga struna, pierwsza struna, piąty próg, czyli i znowu powracamy do wersji pierwotnej, czyli do trzeciej struny siódmego progu. I teraz Wam zaprezentuję wszystko, co się nauczyliśmy dzisiaj. I możemy tak sobie powtarzać cały czas. No więc to jest na dzisiaj wszystko. Więc ja Wam dziękuję, subskrybujcie, piszcie mi, co chcecie się nauczyć. Ja to postaram się zaprezentować. No, więc to byli Piraci z Karaibów. Myślę, że się spodobało. Zapraszam do lajkowania, do subskrybacji, pisania w komentarzach oraz do kanału, który będzie pod spodem. Link będzie pod spodem. To jest kanał woju96. Tam jest wszystko o komputerach z kolei i tam recenzje i tak dalej. No więc żegnam się z Wami i cześć.